Ale mega.
Widzisz to?
No.
No, no, patrz to.
No.
Poczekaj.
Mega.
Czekaj.
Se serio to zrobił za dwie długie?
I takich nie dasz, ale...
No. Czekaj chwilę. Patrz, patrz to, patrz to, patrz to. Za długą, no, dawaj.
Zamknij.
Dawaj.
Dobra. Ale...
Na, na czole, na czole.
Ej!
Na czole. <laughs>
Ja wiem, że jak pierdolę.
No dawaj.
O chuj! Padłem na ubranie.
Co?